Witam serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek przeglądu rowerów. Przygotowałem dla Was mnóstwo ciekawych ofert w, myślę, rozsądnych cenach. Na pierwszy ogień mamy rower Haibike'a, który jest bardzo fajnej jakości. Ma całkiem dużą ramę, tutaj wejdzie fajna skrzynka lub, myślę, mniejszy bidon. Mamy dobre hydrauliczne hamulce, mamy sensownej klasy osprzęt. Oczywiście rower jest w cenie około dwóch tysięcy, myślę, że jeszcze spokojnie do jakiejś drobnej negocjacji. Także ma jakieś na pewno ślady zużycia, natomiast wybrałem Wam oferty, które są adekwatne do ceny na markowym amortyzatorze, właśnie na dobrych częściach. W tym filmiku już się nie będę rozwodził, który osprzęt jest lepszy i tak dalej i w czym, bo to nie na tym polega. Osprzęt ogólnie ma być dobry, markowy, wysokiej klasy Shimano, czy to jest X-Tec, czy to jest Z, czy to jest X S L X, czy to jest Deore. To wszystko są osprzęty dobre, akceptowalne, trochę zużyta korba. Ogólnie słuchajcie, myślę, że możecie tutaj ponegocjować trochę ceny ze sprzedającym. No i korba jest na Hallow-Techu. Ośka tylna jest otwarta, także wejdzie silnik. Myślę, że całkiem fajny rower w całkiem sensownym malowaniu. Teraz te rowery sporo zdrożały, więc kiedyś, jak pamiętacie, zaczynaliśmy od przegląd roweru od osiemset złotych. Teraz zaczynamy od dwóch tysięcy dwieście. Niestety tak się kształtuje jakość w porównaniu do ceny, która przez rok, mm, no tak się zmieniła. Tutaj macie Santora Duro, czyli średniej klasy amortyzator, natomiast macie też bardzo dobrą cenę, dobrą tarczę hamulcową, hamulce hydrauliczne, tarcza jest super, pływająca na pająku, także przy konwersji nawet tego nie trzeba ruszać. Rama jest siedemnaście i pół, czyli wejdzie Wam w ramę około dziewięćdziesięciu ogniw, jeżeli wykonacie skrzynkę na akumulatory. Zobaczcie sobie, to jest nieduży rower albo dla Waszej drugiej połówki, czyli dla Waszej na przykład żony, dziewczyny, albo dla osób po prostu mniejszym wzrostem. Tak, jeżeli chodzi o fule, to nie ma ich za wielu, za wiele w damskich ramach, takich, które oczywiście pomieszczą jakiś sensowny akumulator, dlatego warto tutaj się skupić. Myślę, że ta Carrera jest naprawdę ładna w stosunku do ceny, którą trzeba za nią zostawić na obecną chwilę. Korba to jest na trochę gorszym mocowaniu, bo jest na kwadracie, starszy typ. No i felgi są takie w sumie średnio jakościowe, ale cały rower prezentuje się fajnie, jest niezniszczony. Myślę, że do dalszej elektrycznej modyfikacji można go wziąć. Amorek jest bardzo fajny, z blokadą.
Macie tutaj kilka zdjęć, które Wam pokażę. SRAM X cztery, osprzęt, no to nie jest jakiś super wysoki klas, ale są dobre hamulce, czyli to, co jest ważne w rowerze, jest to full. No jest to też tani full. Ten full kosztuje nas dwa tysiące. Co jeszcze możemy fajnego mieć? Przejdziemy sobie do Cube'a. Cube'a, Cube jest droższy i tutaj już będziemy przechodzić do rowerów coraz droższych. Dla kogo skierowany jest ten Cube? Przede wszystkim to on ma otwartą ośkę, więc dla osób, które szukają napędu w kole tylnym. Jest tutaj nieduża rama, natomiast w tego Cube'a zapakujecie prawdopodobnie duży bidon dwadzieścia cztery i pół amperogodziny. To jest rower dla osób, które szukają dużej baterii i niedużej ramy. I te Cube'y pod względem właśnie pojemności bidonu do ramy to są najfajniejsze rowery, które można kupić. Jakościowo też są całkiem w porządku, zazwyczaj mają wysoki osprzęt, tak jak tu widzimy, jest korba na Haltechu, są hamulce tarczowe, hydrauliczne. Popatrzymy sobie jeszcze, co tu jest. Jest delikatnie przygnieciona kierownica, mnie to w niczym by nie przeszkadzało. Można zawsze pół centymetra skrócić, skrócić szlifierką i będzie w porządku. Manitou Radium, bardzo dobrej klasy. Damperek. Mamy tutaj osprzęt na X T K, Shimano Deore, dobre obręcze. Coś, jakiś odpowiednik albo Mavica, albo to jest taki niefirmowy Mavic, ale bardzo fajne. Co tu jeszcze mamy? No i RockShoxa Rebe, czyli takiej średniej klasy amortyzator. Jakieś tam drobne, y, widać wytarcia na tarczy, ale ona jeszcze nie jest zużyta. Także słuchajcie, myślę, że dobra cena, warto się tym zainteresować cudem. Dobrze, y, przejdziemy sobie do kolejnej zakładki. Mieliśmy Cube'a, to teraz mamy kolejnego Cube'a. Cena trochę wyższa. Też to jest rower, który pomieści całkiem sporo baterii, czyli pomieści duży bidon. Jest to rower taki full do szybkiego montażu. No i na w sumie też bardzo fajnym osprzęcie. Tutaj jest akurat ze sprzedajemy kropka p l. Go wyhaczyłem. Oczywiście otwarta ośka, czyli na silnik tu z tyłu. Mamy Deorkę X T, hamulce hydrauliczne. Mamy dobrej klasy S R Suntour Epicon. Niezły ten damper, nie ma co gadać. Także ładne malowanie. Rower na pewno ma jakieś ślady zużycia. Tu jeszcze ma blokadę, blokadę mm, zawieszenia przedniego z manetki. Także no całkiem fajny rower w dobrej cenie. Myślę, że mocno wyeksploatowany nie jest, nie wygląda, natomiast jakieś tam rysy na ramie są drobne, więc no to jest rower używany, tak? Mamy teraz kolejną zakładkę, to jest Kona Stinky sześć, to jest rower drogi w tym zestawieniu, nie nadaje się pod bidon.
Oczywiście. Natomiast zobaczcie, jest taka kona, kosztuje cztery, cztery i pół. No nikt się chyba nie spodziewa, że konę tutaj wrzucę za dwa tysiące, bo nie ma takich kon. Natomiast mamy tutaj konę, która no po prostu jest, jest na hamulcach hydraulicznych, ma otwartą ośkę na szybko zamykaczu, natomiast to jest Six, więc to jest wersja do mocnego katowania. Jest bardzo dobra geometria tej kony. Cena jest wysoka, rama nie jest za duża, zdjęcia też tak wyglądają średnio. Natomiast no to jest kona, to się po prostu ceni, jeżeli ktoś szuka takiego roweru, to znalazł się on w naszym zestawieniu. Trzeba by zobaczyć, bo nie wydaje mi się w sumie, żeby lakier był oryginalny. Nie wiem, czy to jest kona, która, którą w tym momencie przeglądając wnikliwie mogę Wam po zdjęciach polecić. No ale jest, jak ktoś ma blisko, to może skoczyć i zobaczyć. Potem mamy kolejną jakąś konę, która nam tutaj weszła. To już jest model Stinky za dwa i pół tysiąca, więc całkiem fajna cena. Widzę, że coś sobie tu oglądałem. To jest SRAM X siedem, dokładniej mówiąc. Obręcze pewnie też jakiś Mavic albo coś w podobie. Mamy tutaj Bombera, przedni amortyzator, więc tu jest jak najbardziej na plus. Fox niezniszczalny Vanilla R. Także warto zobaczyć, tym bardziej, że kona stoi na dużych tarczach hamulcowych. I pod konwersję elektryczną macie już dwieście trójki, tego nie trzeba zmieniać. dwa i pół klocka, rama siedemnastka, nie za duża, także też dla osób, które nie są za dużego wzrostu i chcą budować skrzynkę. Fajna propozycja. Myślę, że warto się, się zainteresować, póki jest. Potem mamy następną konę Six. To jest rozmiar mały i tu jest normalna cena za normalny rower, ale jest chwilowo zarezerwowany. Za półtora tysiąca nie ma się chyba co dziwić. Bardzo dobra była propozycja, bo to był Bomber, był... Hmm, chyba korba była na Hallow Techu? Nie, na, no tak, na Hallow Techu jest, no. Także słuchajcie, tak to wygląda. Rama malutka, ale w skrzynce na pewno się coś zmieści ciekawego. Także zarezerwowana, ale nie sprzedana, więc można jeszcze swoich sił próbować. Potem mamy kolejny rower Giant Trance. Fajne rowery, drogie. Dosyć. Natomiast ba-, na bardzo fajnej opcji, bo tak, tu jest Fox z dużym skokiem. Macie dużą bardzo powierzchnię ramy pod skrzynkę, to te ramy mieszczą po sto osiemdziesiąt ogniw.
Więc sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, także można na fajnej bazie zbudować bardzo dobrego elektryka. Te ramy Gianta też wytrzymują M X trzy K Turbo. Było wiele przeróbek na forum, z tego co pamiętam, z tymi ramami i to daje radę. Delikatnie tutaj zabrudzona, zabrudzenie przy uszczelce, czyli ten Fox może wymagać wymiany o-ringów. Nie jest to jakaś droga rzecz, natomiast no, musicie się z tym liczyć przy zakupie. Macie tutaj yy, zawieszenie, które nie zajmuje wbrew pozorom dużo miejsca w skrzynce, hamulce hydrauliczne, yy, niezłe całkiem obręcze, deorkę, przerzutkę, która już ma jakieś tam ślady zużycia. Trzeba by zobaczyć na miejscu, czy to na pewno działa dobrze. Cena tego roweru jest cztery dziewięćset, czyli tak jak te Gianty stoją, to jest ich cena rynkowa bez elektryki. I tak prezentuje się rama. Jest duża, pojemna, jak to w tych Giantach. <clears throat> Mamy tutaj potem też Gianta Transa. Przejdę najpierw do ceny, bo wiem, że wielu osób najbardziej cena interesuje. Mamy trzy dwieście, mamy dużą pojemną ramę. Mamy tutaj damper Foxa, z przodu też jest coś firmowego. No i tutaj mam dla Was taką propozycję na otwartej osi, czy tu wsadzicie silnik trzydzieści H, trzy K Turbo też. Fajna szeroka kiera. Także myślę, że całkiem fajna propozycja. Warto obejrzeć. Rower ten stoi w Potoce w Dolnośląskim, czy jak ktoś jest w okolicach Wrocławia, to pewnie ma nie za daleko. Teraz pora na Gianta Trance cztery. Tu jeszcze takie cudo znalazłem, to też nie jest tanie. Jak to te Gianty cenią się trzy dwieście. O, całkiem sensowna cena. Hamulce, hydraulika, przód i tył. Fox, damper, zawieszenie pełne, korba na kwadracie. Bardzo fajny, wdzięczny rower do konwersji, tylny wahacz otwarty. To co ważne, tutaj macie ramę L-kę, więc taką średnio pojemną. No i myślę, że bardzo fajny mm, rower. Ciekawy jestem, czy to są hamulce Magury. Tak mi coś to wygląda po zbiornikach, ale tutaj się nie wymądrzam za mocno.
Cube Stereo. Bardzo drogie rowerki. cztery tysiące. Znaczy drogie, no. Jak na dzisiaj to już nie są drogie, bo kiedyś za półtora kupowaliście nowy w sklepie, a teraz nowy w taki sam rower ze sprzętem kosztuje cztery, więc tak się kształtują ceny na poziomie roku, dwóch za te roweryki. Mamy tutaj Cube'a Stereo, macie pełne zawieszenie, duży, fajny, wolny trójkąt z całkiem nie, nie za wysoką ramą, także tu wsadzicie pewnie bidon, na pewno wsadzicie skrzynkę, macie hamulce hydrauliczne, macie y, amortyzator na manetkę, także to już jest taki fajny rower z dosyć dobrej półki. Z tyłu oczywiście też hydraulika, korba na X T ku, damper Foxa. No cóż chcieć więcej, kupić, przekonwertować i śmigać wymarzonym e-bike'iem. Teraz mamy Giant Anthem. Zobaczcie, też bardzo fajny full z dużą ramą. Tu na, na pewno Wam duża bidonówka wejdzie. Rama jest około dwudziestki, więc no powiedzmy nie jest taka super duża, aczkolwiek na pewno duży bidon tutaj wsadzicie. Bardzo fajny rower do konwersji, obręcze Mavic, rama L K, czyli też nie za, nie za duża, dla, na metr siedemdziesiąt pięć w górę myślę, że jak najbardziej. No i bardzo ładne malowanie, myślę, tego Gianta. Tu macie już wymiary skrzynki. Gdyby ktoś chciał od razu sobie zaprojektować akumulator. Jaka tu rama jest? czterdziestka dziewiątka. To jest taka dziewiętnastka. dziewiętnaście dwadzieścia. Myślę, że bardzo fajna propozycja. Tym bardziej, że rower jest na hydraulice, na X T ku, korba, osprzęt. W ładnym stanie, niewytyrane to wszystko, więc był, powinien być bardzo fajny rower dla kogoś, kto się na to zdecyduje. Potem mamy Treka Fuel R T. Rower za dwa tysiące czterysta, czyli propozycja dla kogoś, kto szuka rowerów w dobrej cenie i w średniej jakości, no bo nie będziemy mieli wszystkiego. Tutaj mamy X T K hamulce, czyli to, co jest ważne w rowerze. Mamy Fox Float Damper, bardzo dobry, jeżeli trzyma powietrze, to jak najbardziej super stanie. Niestety mamy tutaj już zagościły V-brake'i i mam tylko nadzieję, że jest mocowanie na tarczę. Amorek z blokadą skoku.
Macie X T R prowadnicę, bardzo fajnej klasy, to się nie zużywa za mocno, jest to dobry osprzęt. Natomiast no te V-brake'i to przy bajku jakimś takim bardziej rekreacyjnym się spiszą w góry, w teren może niekoniecznie i przydałyby się jakieś tarcze, żeby nie przegrzać obręczy na różnych zjazdach. Ja wiecie, mam V-brake'i w testowych rowerach, one wcale nie są złe. Natomiast no, przyjęło się, że lubicie tarcze. Fajnie, gdyby zapytać właśnie kogoś sprzedającego, czy to mocowanie jest. Tu mamy Herkulesa. Duża rama, bodajże tu będzie jakieś dwadzieścia dwa cale X L K. Na pewno jest duża, czyli to jest dla osoby metr osiemdziesiąt pięć plus. Takie rowery też wiem, że niektórzy szukają większe, to tu właśnie taki zagościł. Macie duży trójkąt, który jest idealny pod skrzynkę i myślę, że bidonówka też w tej X L C tutaj wejdzie bez większych problemów. No i tutaj nic konkretnego nie ma, więc sobie po zdjęciach wywnioskujemy, co jest. Korba na Halautechu, Epicon, Suntour, damper, więc to taki średnio fajny. Powiedzmy S L X prowadnica bardzo fajnie, kaseta widać, że jest tutaj niepowyciągana. Na zdjęciu widać od łańcucha, że powinno to fajnie jeszcze chodzić. Może ktoś ją wymieniał w ostatnim czasie. Przerzutki S L X, hamulce dobrej klasy, także tarczówki w tej cenie. Jak ktoś jest wysoki, fajna sprawa. Mamy jakiś rower Price. Price zagościł tutaj dlatego, że ma fajną, długą ramę, jest fajna geometria i tu też bidonówka Wam myślę jakaś większa wejdzie. Nie jest za wysoki, jest na fajnym osprzęcie i w nie najgorszej cenie, bo tutaj macie dobry osprzęt. Ja nie patrzę, wiecie, na markę ramy, bo to nie ma znaczenia. Te markowe rowery też potrafią, potrafi się coś dziać. Macie fajną ramę dziewiętnastkę, czyli dla osób od metr siedemdziesiąt pięć spokojnie w górę, nawet metr powiedzmy siedemdziesiąt dwa, koła dwadzieścia sześć, czyli te co najbardziej mm, lubimy przy konwersji. Mavic, jest dobra sprawność po prostu silnika na tych mniejszych kołach. No i przejdziemy sobie teraz do fotek. Co tu mamy? Mamy Manitou Radium, bardzo dobry damper, długi skok zawieszenia. Mamy Manitou Black, też bardzo dobry przedni amortyzator. W tej cenie, słuchajcie, bajka, korba na Halautechu, to czego chcieć więcej za dwa tysiące. W połączeniu jeszcze z hamulcem hydraulicznym. Bardzo fajna propozycja, a macie tu bardzo dobre deorki, w których można zmieniać eliksy, których można zmieniać od razu biegi za pomocą klamki, yy, hamulcowej, odchylającą góra-dół.
Także ja bym, słuchajcie, obręczy Mavica. Bardzo fajny rower w ogóle. W tej cenie to dwa trzy razy lepszy niż nowy w tym budżecie i oczywiście sztywny, bo o fullu nowy to jest dziesięć K plus. Więc to w ogóle nie mamy o czym rozmawiać. Dobra, teraz jeżeli chodzi o rower, cośmy tu ostatniego przeglądali. Teraz pójdziemy sobie jeszcze do Cube'a M S i przejdziemy do Wrocławia. Nie wiem, czy o tego Cube'a nie było już chwilkę wyżej, natomiast to jest Cube właśnie rama dwudziestka. Nie, tego nie było, bo dwudziestki ramy na pewno nie było. E, amortyzator Foxa, damper Foxa, dwudziestka, czyli duży akumulator, tu już fajna skrzynka na sto trzydzieści sto czterdzieści ogniw wejdzie w tą geometrię ramy, bądź wejdzie tutaj duż-, na pewno duża bidonówka, największa z oferty. Są deorki, jest dobry hamulec, jest kaseta, która wygląda całkiem dobrze. Ogólnie ten rower tak ładny, niezniszczony jest. Korba też nie posiada jakichś mocnych wytarć po łańcuchu. Ta przerzutka też widać, że nie jest tutaj ponadgryzany ten, ten blat. Trochę pedały są zniszczone. Jakieś drobne ryski na ramie od łańcucha to słuchajcie zawsze są, to nie są nowe rowery, one mają po kilka lat, kilkanaście nawet czasami. Hamulce są. Odnośnie tych hamulców bym powiedział tyle, że widać, że są tutaj wytarte dźwigienki, widać, że te hamulce już dłuższy czas pracowały. Ogólnie rower bardzo fajny, natomiast z tymi hamulcami nie wiem, czy nie będzie jakiegoś luzu. Hamulce hydrauliczne, także myślę fajna propozycja w rozsądnych pieniądzach dla Was. Ten rower kosztuje trzy tysiące dwieście, myślę, że coś jest jeszcze do urwania z tej ceny. Jak popatrzycie dokładnie na podzespoły, to warto jest go już nawet w tej cenie kupić. Sorki na moment. Dobra, już jestem. I teraz tak, mamy jeszcze, niestety nie mogę zastopować nagrywania pulpitu. Mamy, słuchajcie, jeszcze taki temat jak mm, jest Cube A M S dwadzieścia sześć cali. To jest na RockShoxie trzy tysiące sto złotych, całkiem fajna cena. Też raczej jedna z większych ram. Mamy tutaj na kwadracie osprzęt, także pod konwersję jak najbardziej się nadaje. S L X-y macie hamulce, czyli bardzo dobrej klasy. Deorki macie manetki do zmiany biegów. Macie damper RockShoxa, dobra cena. Rama dwudziestka, także tutaj Wam spokojnie wejdzie największy bidon. Fajna też skrzynka wchodzi, hamulce tarczowe, hydrauliczne, przód, tył.
Zaraz będziemy odzwaniać do wszystkich, którzy do mnie tutaj dzwonią, w niedzielę nawet, bo też staram się pomagać, jak tam jest tylko możliwość. No i słuchajcie, wracamy powoli do żywych po tej przeprowadzce całej naszej. Także to było, tamten też był. Yy, I teraz to jest chyba na tyle. To był klub, klub z Warszawy. Tak, no i tym rowerem kończymy nasz przegląd rowerów, bo myślę, że macie bardzo fajne propozycje do przejrzenia. Zapraszam, słuchajcie, na naszą stronę m g volt kropka p l. Przepraszam, że w ostatnim tygodniu nie za bardzo były realizowane wysyłki, bo po prostu no, przeprowadzaliśmy się, wszystko było popakowane w kartonach i tak dalej. Wznawiamy wszystko, jesteśmy teraz na Powojowej dwadzieścia siedem, jesteśmy na parterze, są możliwe jazdy testowe, jesteśmy teraz półtora kilometra od lasu, więc możecie też testować takie sprzęty, jak tylko się trochę cieplej zrobi, to któryś z nas może po prostu podjechać, tam są teren, górki są w tym lesie, więc można od razu przetestować też napęd na różnych podjazdach, czego na Duńskiej nie było możliwości. No i są ładne ścieżki wokoło naszego lokalu, także można się rozpędzić gdzieś ten rower sobie posprawdzać, bo w centrum miasta było po prostu tak, że no, mieliśmy dużą obawę, czy jakiś samochód nie wyjedzie z parkingu i kogoś na tych testach nie potrąci. Tutaj myślę, że już jest dużo większy spokój. No i zapraszamy serdecznie do M G Volt. Trzymajcie się i do zobaczenia.